Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na vloga. Będzie to film całego, powiedzmy, dnia. Ja się właśnie w miarę ogarnęłam, zrobiłam sobie lekki, szybki makijaż, moją ostatnią ulubioną herbatę z goździkami i z miodem w takim pięknym, świątecznym kubku. W zasadzie to wygląda jak dzbanek, a nie kubek. Poczekam, aż trochę herbata wystygnie, a w tym czasie trochę Wam poopowiadam. Słuchajcie, dzisiaj będzie wielki dzień i to będzie też, myślę, taki start, początek tej naszej nowej serii, którą Wam obiecałam, czyli serii remontowej, kochani. Zaczynamy remont i dzisiaj mamy umówione spotkanie w Ikei. Spotykamy się, żeby zaprojektować naszą nową kuchnię, z czego po prostu tak się cieszę, że nie macie pojęcia, bo już tej starej po prostu nienawidzę i nie mogę na nią patrzeć. No cóż zrobić, czasami po prostu tak jest, że <laughs> nie wszystko można mieć, są rzeczy ważne i ważniejsze. Tak też musieliśmy poczekać z tym remontem, nie tylko kuchni, bo też będziemy remontować łazienkę, przedpokój. W pokojach zmieniamy w zasadzie tylko podłogi i meble, bo ogólnie w całym mieszkaniu wszystkie meble będziemy zmieniać. Jeżeli chodzi na przykład o tą toaletkę, która jest za mną, na której trochę się dzieje, ale dopiero co się pomalowałam, to będę ją na pewno zmieniać na mniejszą, bo w zasadzie nie jest mi potrzebna taka duża toaletka. Ona też dużo zajmuje miejsca, ten pokój nie jest jakoś duży. Chcemy to po prostu gdzieś tam mądrze rozplanować. Postanowiłam, że kupię sobie gdzieś tak połowę mniejszą toaletkę. Do tego, wiecie, szuflady, tą komodę taką Alex, jest wyższa i jest niższa. Ta niższa podobno idealnie wpasowuje się w te biurko. To biurko a propos też jest z Ikei. To jest, jak się nie mylę, biurko Malm. W Ikei dostaniecie takie dwuszufladowe i takie pojedyncze, że ma tylko jedną szufladę. Więc myślę, że albo się na coś takiego zdecyduję, albo na coś jeszcze mniejszego. Będę miała w szufladach kosmetyki. Tak zrobimy. Dodatkowo pozbywamy się też naszego łóżka sypialnianego, które będziemy zmieniać na mniejsze, bo na tą chwilę mamy łóżko dwieście na dwieście dwadzieścia, jest gigantyczne i to, jak ono jest wygodne, w ogóle kocham to łóżko.
No ale niestety za dużo miejsca nam tutaj zajmuje, bo no pół pokoju dosłownie. Zmieszczą się też wtedy szafki nocne, więc taki jest powiedzmy um, plan startowy. Dużo się też zmieni też w salonie, ponieważ będziemy wyrzucać te kanapy, które mamy na tą chwilę. Kupimy narożnik, tam stanie też stół z krzesłami, bo w kuchni nie będzie miejsca, bo cała kuchnia będzie zawalona szafkami, bo chcę mieć dużo szafek, dużo miejsca do przechowywania, bo teraz w tym mieszkaniu zdecydowanie brakuje nam miejsca właśnie do przechowywania. Dobrze, że mamy coś takiego jak taki e, nasz składzik, który na tym osiedlu jest w każdym mieszkaniu, e, no ale to jest takie malutkie pomieszczenie, naprawdę dwa na dwa. No ale przez to, że nie mamy tyle miejsca w mieszkaniu, to wszystko po prostu ląduje w tym składziku i tam jest po prostu jeden wielki Armagedon. E, więc jeżeli chodzi o składzik, to też tam będziemy robić troszeczkę remonty. Dalej, jeżeli chodzi o salon, e, to mam taką przepiękną komodę pod telewizorem. To jest komoda z Ikei, nazywa się Hemnes i uwielbiam tą komodę, ale chciałabym pod telewizorem dać taką szafkę R T V, coś takiego, więc też to będziemy zmieniać. W salonie też mamy szafę, ale taką w ogóle nie do kompletu, totalnie. Jedyne, co ich łączy, te nasze meble w salonie, to to, że szafa i komoda są białe i to jest tak naprawdę wszystko. Więc szafę też będziemy wymieniać w salonie. Jeżeli chodzi o kuchnię, to totalnie cała będzie zmieniona. Jeżeli chodzi o łazienkę, to też się dużo zadzieje, no bo przede wszystkim też zmieniamy wszędzie, wiecie, podłogi, kafelki i tak dalej, i tak dalej. W łazience też wymieniamy wannę na prysznic. Nie mogę się doczekać, uwielbiam prysznic. Jesteśmy na etapie szukania ekipy, która nam pomoże w tym. Kilka osób było już wyceniać nam ten remont i prawdopodobnie już się na kogoś zdecydowaliśmy. Tak naprawdę czekamy do przyszłego tygodnia. I myślę, że w przyszłym tygodniu już dopnie, dopniemy takie ostatnie szczegóły, jakieś umowy i tak dalej, i tak dalej z naszymi wykonawcami. Mam nadzieję, że remont zaczniemy tak jak planowaliśmy, czyli w styczniu. Dużo na to wskazuje, że nam się uda ten remont ziścić, tym bardziej, że wzięliśmy sobie z Adrianem, to znaczy Adrian sobie wziął, bo ja mam urlop w styczniu. Adi sobie wziął urlop też w styczniu, więc zaczniemy już tutaj robić podczas naszego urlopu. My się też w ogóle wyprowadzamy z naszego mieszkania, więc zostawiamy totalnie puste mieszkanie. Do tego czasu muszę wyrzucić to, co trzeba wyrzucić, sprzedać to, co trzeba sprzedać i musimy pozrywać podłogi w pokojach, bo tylko w pokojach mamy panele, w reszcie pomieszczeń mamy kafelki. No i tak jak za zbicie kafelek <laughs> nie mam zamiaru się brać, bo totalnie nie potrafimy tego robić. Usuwanie paneli to nie jest nic trudnego, więc robimy to po prostu sami. Jeżeli chodzi też o malowanie, no to tutaj ten pokój zostaje tak jak jest, bo jest całkiem niedawno malowany, tapetowany. Ewentualnie trzeba będzie odświeżyć, wiecie, po remoncie, po kurzu i tak dalej. Jeżeli chodzi o duży pokój, to tak samo niedawno tapetowaliśmy, więc tam tapeta i ściany zostają, wymieniamy tylko podłogi. Więc słuchajcie, dużo jest rzeczy do zrobienia. Chcemy się wybrać też do projektanta, jeżeli chodzi o naszą łazienkę, bo ona jest dosyć taka nieustawna i ciężko mi jest tam, w ogóle jakby totalnie nie mam na nią pomysłu. Wiem jedynie to, że chcę mieć prysznic zamiast wanny, ale też mam duże okno w, w łazience, które zasłania praktycznie całą ścianę. Po prostu ten prysznic przysłoniłby okno. No, ciężko to jest, ciężko to jest rozplanować, powiem Wam szczerze, więc chyba też nie nacieszę się za bardzo tymi dekoracjami świątecznymi w tym roku, no przez to, że po prostu będę musiała pakować rzeczy. Aha, i jeszcze będziemy wymieniać wszystkie drzwi, więc myślę, że w przyszłym tygodniu, jak się uda, to pod koniec przyszłego tygodnia może już pojedziemy po nowe drzwi. W całym mieszkaniu będziemy wymieniać drzwi łącznie z tymi wejściowymi. Więc, więc trochę mnie przeraża, powiem Wam, ten remont, ale już się po prostu nie mogę doczekać, żeby było ładnie i tak po naszemu, więc, więc myślę, że na pewno, na pewno będzie super. No niestety, czasami trzeba przeboleć, żeby coś fajnego się zadziało, więc co zrobić? A ja tymczasem, mm, kochani, ogarniam się, zjem jakieś śniadanie, bo jest już chyba dziesiąta, ja wstałam koło ósmej i jeszcze nic nie zjadłam, więc zrobię sobie na szybko jakieś śniadanie. E, koło czternastej, nie, na czternastą mamy spotkanie w Ikei, więc myślę, że zabiorę Was ze sobą, a później idziemy do moich rodziców. O, i właśnie Wam jeszcze e, pokażę co nieco, e, co będziemy u moich rodziców robić. E, przede wszystkim jadę dzisiaj do moich rodziców po to, żeby stworzyć z nimi fotoksiążkę. Stwierdziłam, że jako prezent na święta i mojej mamie, i mojemu tacie sprawię mm, taką fotoksiążkę z ich ślubu, ponieważ nie mają takiej pamiątki. Moja mama się zabiera od pięciu lat, żeby zrobić taką fotoksiążkę. Raz po ślubie wykonaliśmy sobie własnoręcznie właśnie taką fotoksiążkę z najlepszymi, powiedzmy, momentami w naszym, mm, z naszego wesela, żeby mieć taką fajną pamiątkę. Więc chciałabym też coś takiego stworzyć dla moich rodziców. Oni o tym wiedzą, i mój tata, i moja mama, więc tutaj mogę Wam powiedzieć po prostu o takim prezencie. No ale też chcę, żeby to było stworzone pod nich, żeby im się podobało, dlatego stwierdziłam, że przyjadę do mojej mamy i razem wspólnie stworzymy właśnie taką fotoksiążkę i to będzie prezent na święta dla moich rodziców. Druga sprawa, o którą chciałabym moją mamę poprosić, o czym też już wie, to jest stworzenie takiej dekoracji ślubnej. Byłam w Ikei w zeszłym tygodniu z moją przyjaciółką i dorwałam tam, słuchajcie, ramkę. To jest ramka, która nazywa się Sanahead. Ja sobie wzięłam taką kwadratową i tutaj w ten kwadracik wstawiacie sobie zdjęcie ze ślubu czy z jakiegoś innego ważnego dla Was wydarzenia. A tutaj jest, słuchajcie, miejsce, o, żeby coś powkładać. Ja stwierdziłam, że ususzyłam sobie w ogóle mój bukiet ślubny. Tak on <laughs> wygląda w tym momencie. I chciałabym te kwiaty przykleić właśnie wokół tej ramki na klej na gorąco. Niestety nie mam kleju na gorąco, dlatego właśnie musi pomóc mi w tym mama, ale myślę, że będzie to fantastyczna pamiątka dla nas, więc nie mogę się doczekać, szczerze mówiąc, jak to wyjdzie. Ale myślę, że to też może być fantastyczny pomysł na prezent dla kogoś, nie wiem, z waszej rodziny, znajomych, przyjaciół.
Możecie tutaj tak naprawdę wkleić wszystko, jakieś wspomnienia, jakieś mniejsze zdjęcia, jakieś sztuczne kwiaty, też to na pewno będzie wszystko przepięknie wyglądać. Także mam nadzieję, że dałam Wam fajny pomysł na prezent albo na jakąś pamiątkę dla Was, więc korzystajcie.
Tutaj jest mój stary bukiet z białych róż, a tutaj tworzymy dekorację. Robimy to klejem na gorąco, a tutaj mamy wstążkę, która oplatała cały ten bukiet tutaj na dole. No, fajnie to wygląda. No mamo?
Bosko.
Wygląda efekt końcowy. Nie mam jeszcze zdjęcia, które wkleję dopiero w domu, ale no wyszło to ślicznie. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Mi bardzo. Tak wygląda skończona, o, skończona ramka, skończona pamiątka. Panda. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Myślę, że świetna pamiątka. To jest w ogóle ta wstążka, którą miałam przy bukiecie. Tutaj taka kompozycja. No myślę, że super, super to wyszło. Jestem bardzo zadowolona i na pewno gdzieś znajdę miejsce, żeby to powiesić.
Przyszedł czas na najmniej lubianą przeze mnie rzecz, czyli wymiary łazienki. No cóż, jak trzeba, to trzeba.
Jakby ktoś zastanawiał się, <laughs> jak wyglądają moje wymiary robione na kolanie. Gdybym się tak naprawdę postarała, to myślę, że wyglądałoby to dużo, dużo lepiej. Ale dajcie znać, może mi się uda coś z tego wymyślić.
Witajcie kochani kolejnego dnia. Ja niedawno wstałam, w miarę się ogarnęłam, wyszłam z psem, wypiłam kawę i postanowiłam chwilę do Was porozmawiać. Wiem, że w tym roku jakby te filmy świąteczne nie są zbyt <laughs> świąteczne u mnie na kanale, no ale jest to spowodowane tym, że po prostu niedługo będziemy robić ten remont. I tak naprawdę nie za bardzo przykładałam się w tym roku do dekorowania mieszkania, bo wiedziałam, że niedługo będę musiała wszystkie te dekoracje zdejmować. Nie kupowałam też żadnych nowych świątecznych dekoracji, a tak naprawdę ostatnie co robimy to jest jeżdżenie, wiecie, po sklepach, sprawdzanie różnych sprzętów i tak dalej. Wczoraj Wam pokazywałam, że robiłam wymiary łazienki, a to dlatego, że byliśmy u projektanta w Castoramie. Nie jest to żadna współpraca, natomiast nie mieliśmy żadnych pomysłów, jeżeli chodzi o naszą łazienkę, bo jest strasznie nieustawna. Zdecydowaliśmy się pójść z łazienką właśnie do projektanta i powiem Wam, że jestem mega, mega zadowolona, jak to wyszło. Pan był super miły, wszystko nam dokładnie pokazywał. Wybieraliśmy razem płytki, nie wiem, toaletę, umywalkę, baterię.
Wszystko, wszystko nam krok po kroku pokazywał, więc jeżeli macie takie pomieszczenie, jesteście w trakcie remontu albo planujecie remont, macie pomysł właśnie jak zorganizować jakąś przestrzeń, <laughs> pierdzioszek, to serdecznie Wam polecam właśnie takie usługi projektowania, czy to w Ikei, czy to w Obi, czy to w Castoramie. My zdecydowaliśmy się zaprojektować kuchnię w Ikea i łazienkę właśnie w Castoramie. Dlaczego zdecydowaliśmy się na projekt kuchni właśnie w Ikea? Powiem Wam tak, jeżeli chodzi o wycenę, bo tutaj jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze, wiadomo. Miałam robiony projekt u takiej firmy, która zajmuje się typowo tylko kuchnią. Znalazłam tą firmę gdzieś na Facebooku, umówiłam się na konsultację, właśnie na projekt, no ale wycena była strasznie droga. No, nie tyle wycena, co po prostu te meble z montażem, z transportem wyszły mega, mega drogo. A że mam paru znajomych, którzy mają kuchnię z Ikei i są bardzo zadowoleni, jakoś nikt się jakoś specjalnie nie skarżył, to stwierdziliśmy z mężem, że również kupimy naszą kuchnię właśnie w Ikea. I powiem Wam, że był to bardzo dobry pomysł. Jesteśmy już oczywiście po konsultacjach, po projektowaniu. Będziemy nanosić jeszcze jakieś poprawki, bo w międzyczasie troszeczkę zmieniliśmy koncepcję, jeżeli chodzi o mieszkanie. Natomiast, no tak jak mówię, jesteśmy mega zadowoleni, jeszcze przysługuje nam taka bezpłatna konsultacja przed zakupem. Myślałam nad tym, czy pokazywać Wam ten projekt, bo no tak jak mówię, on się jeszcze zmieni, ale żebyście wiedzieli, co w takiej wycenie, w takim projekcie się znajduje, to już Wam, kochani, pokażę, żeby po prostu pomóc tym, którzy właśnie zabierają się za remont albo są w trakcie. A pierwsza rzecz, którą mamy w takiej teczce, jest to taki talon informacyjny, w którym znajdziecie wszystkie rzeczy, które są w projekcie, wszystkie szafki, uchwyty, klamki, wszystko, wszystko, również z wyceną, więc to jest mega fajne. Następnie mamy takie informacje instalacyjne, czyli jaka musi być odległość, nie wiem, od kontaktu, coś tam, coś tam, gdzie muszą być kontakty, do jakich sprzętów, jakie kontakty, więc to jest też mega fajne i mega pomocne. Jakie sprzęty będą nam potrzebne do montażu kuchni, jakie zawory, jakieś coś tam. Ja się za bardzo na takich rzeczach nie znam, szczerze mówiąc. Następnie mamy taki protokół, gdzie są wszystkie nasze dane, data, kiedy, by, kiedy byliśmy projektować, dane osoby, która nam projektowała. My akurat trafiliśmy w Katowicach na przemiłego pana, który fajnie nam wszystko zobrazował, pokazał. Również przeszli, przeszliśmy się razem z nim właśnie po Ikei, żeby zobaczyć na żywo blaty, kuchnie, fronty i tak dalej, i tak dalej. Następnie mamy taką dokładną e, wizualizację. W zasadzie mogę Wam pokazać taki rzut, powiedzmy, z góry, gdzie tutaj mamy takie duże, widzicie, okno, pod oknem mamy kaloryfer, więc też tak mało ustawnie, ale zdecydowaliśmy się zrobić kuchnię właśnie w taką literkę U, a tutaj jest po prostu sam blat. Jeżeli chodzi o tą stronę, czyli jak się wchodzi do mojej kuchni, to na lewo, to jest płyta gazowa, która będzie w, no, praktycznie w tym samym miejscu, co teraz mamy. Następnie mamy zlew, jest okap, tutaj są szafki wiszące również, pomiędzy będzie zmywarka, a naprzeciwko mamy blat roboczy, I dwa słupki. Jest lodówka zabudowana i jest piekarnik z mikrofalówką. Jeżeli chodzi o kolory, to jak widzicie, zdecydowaliśmy się na kuchnię w takim odcieniu szarości. Tutaj ona wygląda strasznie na taką bardzo ciemną. W rzeczywistości nie jest ten kolor aż tak ciemny, jak to pokazuje właśnie wizualizacja, co nie zmienia faktu, że zdecydujemy się najprawdopodobniej na białą kuchnię jednak, więc tutaj będzie, będzie zmiana. Jeżeli chodzi o sprzęty, to prawdopodobnie też pozbędziemy się tej mikrofalówki, która jest nad piekarnikiem, ponieważ no do, do dnia dzisiejszego nie mamy mikrofalówki w naszym mieszkaniu. Nie była ona nam niezbędna, więc nie kupowaliśmy takiej, więc szkoda, żeby zajmowała nam po prostu miejsce, wiecie, w tym słupku. Jeżeli chodzi o następne rzeczy, które tutaj mamy, to jest również rzut z góry, jak to wygląda, zdjęcie jakby jednej ściany. Następnie mamy projekt tej drugiej ściany. Wszystko jest mega dokładne, wszystkie wymiary. Następnie mamy szuflady, jak to wygląda, szafki od środka. I to samo ta druga strona, również wszystkie szafki są, um, są zaznaczone. Następnie mamy notatki, które pan projektant sobie wpisywał na bieżąco, kiedy nam tą kuchnię projektował. I znowu mamy taką jakby wycenę, powiedzmy, danej szafki. Tutaj mam akurat szafkę pod płytą gazową. Szafki, fronty, szuflady, separatory, więc wszystko jest tutaj dokładnie wypisane. Możemy sobie to bardzo łatwo przemyśleć, wybrać, co jest nam potrzebne, co jest nam niepotrzebne, pozmieniać. Stwierdziliśmy razem z mężem, że w tej zaprojektowanej nowo kuchni mamy zdecydowanie za dużo szuflad. Jedyne szafki to są te szafki, wiecie, wiszące. I nie wiem, czy nie będziemy zmieniać niektórych szuflad właśnie na szafki, ale to się jeszcze nad tym zastanawiamy. Oczywiście w projekcie są wliczone również listwy, e, takie świetlne, LEDowe pod szafkami, e, więc wszystko, naprawdę wszystko jest mega dokładnie tutaj opisane. No i w zasadzie z tego, co tutaj tak patrzę, to jest, kochani, wszystko, co my mamy w takiej wycenie. E, jeżeli chodzi o koszta, jakie są związane z projektowaniem kuchni w Ikei, to możecie się umówić albo na projektowanie online, czego nie polecam, zaraz Wam powiem dlaczego, albo na projektowanie, pra, projektowanie stacjonarnie w sklepie. Nie ma czegoś takiego, przynajmniej u nas się tak nie zdarzyło, bo byłam z moją przyjaciółką, która też jest właśnie w trakcie remontu i chciała po prostu podejść do Ikei i zaprojektować kuchnię. No niestety nie została przyjęta przez to, że właśnie nie była umówiona. Więc tutaj, jeżeli będziecie chcieli projektować czy to kuchnię, czy tam szafę Pax, czy cokolwiek innego, to musicie się wcześniej umówić właśnie na taką konsultację, na takie spotkanie. Jeżeli chodzi o koszt takiej, takiego projektowania, z tego co my płaciliśmy, nie wiem, czy w projektowaniu online jest to inna kwota, Ale jeżeli chodzi o projektowanie stacjonarne w sklepie, to jest koszt siedemdziesiąt dziewięć złotych. Wydaje mi się, że jest to fantastyczna cena, jak za po prostu tak wielką pomoc, którą mamy zawartą w całej, <clears throat> w całej, w całej tej teczce. Wszystkie te wyceny, te uchwyty, te, no jest mnóstwo rzeczy, na które trzeba zwracać uwagę, jakieś zawory, niezawory, klamki, nie klamki, o których najprawdopodobniej sama bym zapomniała, więc myślę, że to jest naprawdę fajny pomysł, szczególnie kiedy macie pomieszczenia takie ciężkie do zaprojektowania, ciężkie do ustawienia, jakieś literki L i tak dalej, i tak dalej. To bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam. Tak jak mówię, jeszcze będziemy nanosić tutaj zmiany, więc za bardzo się do tego projektu nie przywiązuję. Natomiast jeżeli chodzi o projekt łazienki, nie mam niestety takiej teczki, w której mogłabym Wam pokazać, mam to wszystko na mailu, ale postaram się powstawiać Wam gdzieś tutaj zdjęcia, jak to mniej więcej będzie u nas wyglądać. Jeżeli chodzi o projekt łazienki, wszystkie jakieś rzeczy związane z łazienką postanowiłam zostawić mojemu mężowi, ponieważ ja stwierdziłam, że ja będę projektować kuchnię, żeby była po prostu tak, jak sobie, wiecie, wymarzę i tak dalej, ale żeby nie zostawiać go z pustymi rękoma, to zostawiłam mu projekt łazienki od A do Z. Mówię, nie będę się tam pierniczać, niech sobie robi po swojemu, tak jak mu się podoba. Będzie odbiegać łazienka od stylu, myślę, reszty mieszkania, ponieważ no, reszta mieszkania jest raczej taka projektowana, powiedzmy, przeze mnie, w takich odcieniach minimalistycznych, biel, szarości, bo takie kolory lubię we wnętrzach najbardziej. Mój mąż jest takim typowym fanem stylu loft, więc kuchnia będzie czarna, drewniana <laughs> i w takich raczej ciemnych, ciemnych kolorach. Jeżeli chodzi o ten projekt, to tak jak mówię, był on ciężki, ponieważ ta łazienka jest bardzo nieustawna. Dodatkowo chcieliśmy wymienić wannę na prysznic i to jest, myślę, taki największy problem, ponieważ no, jest ona strasznie ciasna, po prostu ta, ta, ta łazienka nasza. Słuchajcie, udało się. Udało się z takim prysznicem, jaki chcieliśmy, taki w stylu walk-in, czyli bez brodzika, taki sama szyba, do tego jest deszczownica, co tam jeszcze takiego było? Wpływ liniowy, tak to się chyba nazywa, odpływ liniowy. Do tego mamy nową toaletę, będzie też pralka, malutka umywalka i gdzieś tam jeszcze udało nam się wcisnąć cztery szafki chyba, bo dwie są takie duże nad toaletą i dwie pod zlewem, więc myślę, że całkiem fajnie, nic więcej nam póki co nie jest potrzebne. Tak jak mówię, wstawię Wam tutaj zdjęcia, jak wygląda wizualizacja. Na pewno się też zmieni ten projekt, ponieważ jeszcze nie rozmawialiśmy z naszym wykonawcą, jak on to widzi. Również wybieraliśmy wczoraj wszystkie możliwe elementy, czyli szafki, uchwyty, baterie. W zasadzie chyba to wszystko. Jedyne, co nie było zawarte w tym projekcie, to punkty świetlne, które były na suficie i chyba lustro nie było zawarte. A tak, wszystko, grzejnik, szafki, umywalka, szyba, wszystko, wszystko było dostępne od ręki w zasadzie w Castoramie, więc jesteśmy z tego powodu bardzo, bardzo zadowoleni. Jeżeli chodzi ponownie o koszt takiego projektowania, umawiacie się, no w zasadzie tutaj było troszeczkę inaczej niż w Ikei, ponieważ pojechaliśmy wczoraj bez umówionej wizyty właśnie do Castoramy.
E, okazało się, że projektant miał akurat czas, miał wolne, przyjął nas od razu. Jeżeli chodzi cenowo, jak to wygląda, to w Castoramie za taki projekt płacicie dwieście złotych z góry. Natomiast jeżeli zdecydujecie się kupić sprzęty, czy tam właśnie te projekty, płytki w Castoramie, to wtedy te dwieście złotych jest odejmowane od rachunku końcowego. Tylko jest jedna, jeden warunek, przynajmniej jeden z paragonów, powiedzmy, musi być na kwotę tysiąc pięćset złotych. I wtedy ten, te dwieście złotych za projektowanie jest Wam odliczane, bo wiadomo, czasami osoby kupują sobie na raty. Raz pójdą po płytki, raz pójdą po, nie wiem, baterię, raz po szybę i tak dalej, i tak dalej. Więc przynajmniej jeden rachunek musi być za tysiąc pięćset złotych, żeby odjęli Wam te dwieście z rachunku końcowego. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o cenówki. Jestem bardzo zadowolona i z projektu w Ikei, i z projektu w Castoramie. Teraz jeszcze mi się przypomniało, że miałam Wam powiedzieć, dlaczego nie polecam projektowania online właśnie w Ikea. Słuchajcie, mieliśmy taką sytuację, w zasadzie nie my, jak moja przyjaciółka, która, tak jak Wam mówiłam wcześniej, też jest na etapie remontów, że umówiła się na spotkanie online. Ona była strasznie niezadowolona, ponieważ pan był taki mało zaangażowany, ten projektant. Cokolwiek by nie zaproponowała, to on twierdził, że nie da się tego zrobić, że jakaś, wiecie, niewymiarowa kuchnia. Co prawda, no, może być tak, że ta kuchnia jest faktycznie niewymiarowa i nie wejdą takie, takie szafki, jakie by chciała. Wydaje mi się, że wszystko jest jakby do przedyskutowania. Wszystko jest, powiedzmy, możliwe, no a ten pan po prostu tak ją zniechęcił, że już jej się po prostu nie chciało tego robić, dlatego nie polecam, bo nigdy nie wiadomo, na kogo traficie. Jak jesteście w sklepie, no to jest troszeczkę inaczej, bo jest wiadomo więcej ludzi, oni są w pracy, <laughs> nie żeby ten z online nie był w pracy, no ale nikt go tak bardzo nie pilnuje, takie mam wrażenie przynajmniej, to są, wiecie, takie moje osobiste opinie, doświadczenia. A jeżeli chodzi o właśnie wybór w sklepie, no to tak jak mówię, jest tam dużo ludzi, jesteście, że tak powiem, w cztery oczy z projektantem. Takie są po prostu <laughs> moje przemyślenia i nie polecam projektowania online. Teraz powiem Wam, że jesteśmy na etapie poszukiwania A G D do kuchni, sprawdzania, gdzie wychodzi najtaniej. E, mamy taką tabelkę w Excelu, e, gdzie mamy wszystkie, powiedzmy, sklepy takie właśnie z A G D i porównujemy sobie te ceny, gdzie co wychodzi najtaniej i ostatecznie tak zrobimy, że najwyżej jedną część kupimy w tym sklepie, drugą w tym sklepie, żeby po prostu cenowo to wszystko wyszło jak najbardziej korzystnie. I trochę się rozgadałam, bo już widzę, że gadam <laughs> szesnaście minut i wiem, że ten film będzie mega długi, mało świąteczny, musicie mi to wybaczyć, ale tak naprawdę cały czas teraz latamy właśnie e, i załatwiamy z remontem, bo remont mamy za chyba trzy tygodnie, więc już musimy załatwiać, wiecie, kupować drzwi i te właśnie wszystkie szafki A G D i tak dalej, i tak dalej.
Wczoraj byliśmy wieczorem na urodzinach, a od rana do godziny piętnastej chodziliśmy właśnie w tej Castoramie, później za drzwiami, później gdzieś do Obi, później do Media Expert, więc po prostu cały dzień w rozjazdach. Dzisiaj też jest niedziela handlowa, jak tylko mój mąż wróci z pracy, to znowu idziemy szukać A G D, więc tak, jak, tak naprawdę strasznie dużo się u nas ostatnio dzieje. A obiecuję Wam, że w przyszłym roku będzie cudowny, no, będzie cudowny vlogmas, będą filmy, będzie nowe mieszkanie, więc będzie już cudownie, będę mogła sobie stroić ile, ile wlezie. Do tego czasu trzeba jeszcze niestety troszeczkę poczekać. Także ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeżeli film Wam się podobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji na dole, będzie mi bardzo miło. I dajcie znać jeszcze w komentarzach, czy takie filmy remontowe Wam się podobają, bo nie wiem, czy w ogóle mam nagrywać, wyciągać tę kamerę wszędzie. To po prostu nie ma sensu, bo Was to po prostu nie interesuje. Zobaczymy. Dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie filmu i do następnego. Buziaki. Pa, pa!